Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem, to jest kolejny odcinek z Gothica trzy. No i jesteśmy tuż pod Faring. Zapolujemy sobie na ścierwojada. Ty, kurde, nie laguj, tak. Chyba standardowo miecz. Bo tam się jeszcze nachodzimy. Znaczy zaraz, zaraz tam pójdziemy. A pierwsze pójdziemy tutaj. Tutaj czeka na nas taki pewien koleś o imieniu Mitch.
Co tu robisz?
A po co niby miałbym zachodzić do wioski? Jestem bankrutem. Ostatni grosz straciłem na arenie na rzecz Curtisa. Przynajmniej wciąż mam butelkę nordmarskiej starki. Pomaga mi przetrwać ciężkie chwile.
Jest coś, co powinienem wiedzieć o tej wiosce?
Faring było niegdyś warownią paladynów, teraz to centrum terenów okupowanych. Przebywa tu Kan, przywódca wszystkich orków oraz hordy jego wojowników. Trudno było się tu dostać, mnie się jednak udało.
Curtis? Kto to?
Właściciel areny w wiosce. Nie jest zbyt duża, ale wystarczająca, żeby zrobić wrażenie na orkach.
Jak ci się udało dostać do zamku?
Dzięki współpracy z orkami to jedyny sposób. Uważaj jednak, gdy ich zdenerwujesz, o zamku można zapomnieć.
Czego szukałeś w zamku?
Miecza. I to nie jakiegoś tam zwykłego, ale z magicznej rudy. Wiesz, co mi powiedział jeden kowal? Że najpierw muszę zabić trzy trole. Trzy trole! Może i jestem stuknięty, ale nie jestem szaleńcem.
Zabijmy te trole razem.
Będzie ciężko. Uwierz mi, widziałem te potwory. Dobrze się nad tym zastanów.
Zapolujmy na trole.
Dobra, spróbujmy. Zaprowadzę cię tam.
Cóż, pierwszy quest. Sparring. Już je nawet słychać.
Są tu.
No nie laguj.
Ty nic nie rozumiesz, co?
Nie mogą dwa naraz mnie atakować, wtedy jest Lipton. No mówiłem, że jest Lipton wtedy.
Jak to ja zawsze robiłem z tymi trollami. To jest pan Pikuś te trolle, ale... Chyba łukiem? Hmm, napis koniec zaskoczył teraz dopiero.
Są tu.
O, leci ledwie na mnie. Dobra, nieźle, jest dobrze. Dobra. Co on robi, ten troll jakiś się zbugował. Nigdy tak nie było z tymi trollami. I tam Micz nie umarł mi zaraz. Tam ma dwa trolle na ryj. Dobrze mieć łuk w tej grze. Naprawdę, bardzo dobrze. No i teraz powinniśmy dać radę z miczem. Z tym jednym trollem już tylko. Masz w dupeczkę trollu.
Rozmiar to... Rozmiar to nie wszystko.
Trolle nie żyją. Co dalej?
To z całą pewnością zrobi wrażenie na orkach. A ja lepiej wrócę na razie do zamku.
No i proszę bardzo. Już szesnaście reputacji, praktycznie za, za nic.
Szybki szpil po prostu, nie? Właśnie, bo jestem chory. Trzeba będzie wziąć te. Bo uderzenie trolla powoduje, że nam się wolniej regeneruje wytrzymałość. Trzeba alko jagód szukać. I tutaj mamy takiego pana. O jest, dobra.
Zabłądziłeś, prawda?
Skąd takie przypuszczenie?
Jesteś daleko od traktu, a na zbiegłego niewolnika mi nie wyglądasz. Nazywam się Tipler, mieszkam tu.
Co ty tu robisz?
Jestem myśliwym, ale najczęściej zajmuję się naprawianiem mojego rozpadającego się szałasu. A kiedy mam tego dość, popijam sobie bimberek. Chcesz łyka?
Dawaj.
Masz, ale uważaj. Przepala przełyk szybciej niż piard zębacza.
Możesz mi pokazać, jak się poluje?
Prawdę mówiąc, to za dużo nie pamiętam. I mam mnóstwo spraw na głowie. Ale jeśli mi pomożesz, to pokażę ci, jak się obchodzić z łukiem.
Jak mogę ci pomóc?
Niedaleko stąd jest stara ruina. Często tam obozuję podczas polowań. Niestety to miejsce lubią także gobliny. Zwłaszcza jeśli nie zaglądam tam regularnie. Zajmij się nimi dla mnie.
Gobliny. Puf, petka. Co to są gobliny do zabicia? Ej? Tych alkojagód musimy szukać, bo one później się nam przydadzą. No tak, trzeba stanąć idealnie równo. Niestety Gothic dyktuje zasady. Nic z tego nie zmieni. To są te ruiny, ale jeszcze oczywiście trzeba pozbierać trochę ziela, no bo przecież nie można tak od...
A tam mamy gargulce, które... Czy ją bym dał radę? No i ją bym dał... O, tam ma nawet widać magiczną barierę z Vengardu. Pewnie bym dał radę pojedynczo. Ale trzy naraz. Kto wie, jak czy dam sobie radę z trzema naraz. Wyciągaj miecz. Oczywiście muszą się odsuwać te głupie gówna. Po nochalku, po nochalku. Trzech naraz gargulców. No, gargulce są dosyć proste. Gargulce zwykle pilnują skarbów, no ale niestety nie tym razem. No jednak. No nie wieszaj się. Właśnie, jakiś amulet mi teraz mi się coś przypomniało, że miałem coś założyć chyba. Jak dodam dziesięć w siły, a zresztą. Kto tu na mnie? Kto mnie chce udupić? Dziki. A to. Dziki. Jakaś duża przechadzka dzików widzę. Przepraszam, panie Dzikensie, ale zbieram z twojego brata, matki, siostry, wnuka, ojca yy, rzeczy. Dobra, bo my tutaj przyszliśmy w innym celu, no ale pajek spiś nie zaszkodzi. A najwyżej pomoże. Wy się i tak wrócicie, bo wy zaraz na ścianę wejdziecie. Nie tak jak tamta krowa, która niestety uciekła. Nie musiałem ją szczytować. O, alko jagody. O, widzę, że każdy z nich ma, no prawie każdy. A te alko jagody się przydadzą.
Oczywiście nie będziemy się uczyć u niego polowania, no bo po co? Mam się uczyć polowania, skoro już praktycznie wiem wszystko. Znaczy to później to się będzie rozwijać, jak już uznam, że w końcu można znowu zainwestować trochę w pu- punkty do tego. No serio, no. Dobra, zapis. Idziemy powiedzieć, że gobliny nie żyją.
W ruinach było raptem kilka goblinów.
Ale zająłeś się nimi.
Tak.
Dobra robota. Jeśli zechcesz, mogę ci pokazać, jak strzelać z łuku.
Nie, dzięki. Czy masz może łóżko w swojej chacie? Masz. Dzięki czemu prześpimy się do rana, żeby coś... Jakieś takie pyłki tu latają. Dobra, idziemy do Faring. Jeszcze oficjalnie tak to nie weszliśmy. No. Mica poszedł do środka teraz. I tu mamy takiego typka, który jest z quest packa. A czy jest misja? Nie, przyjaciel tego Gelforda.
Za czym tu tak kopiesz?
Szukam różnych cennych rzeczy. To zadziwiające, co można znaleźć w gruzach po przejściu wojny.
Udało ci się już coś znaleźć?
Ta, wielki pierścień. Chyba magiczny. Od kiedy go znalazłem, kopanie idzie mi dużo lepiej. Mogę ci go sprzedać?
A za ile?
Za dwieście pięćdziesiąt sztuk złota.
Kupię ten pierścień.
Hmm, teraz, kiedy już mam go oddać, czuję się jakoś tak do niego przywiązany. Co mi tam, znajdę sobie inny pierścień. Masz.
Masz jeszcze coś na sprzedaż?
Nie, ale może zainteresowałby cię pewien układ. Niedaleko stąd znajduje się pewna jaskinia. Z pewnością można się w niej nieźle obłowić.
Na czym polega problem?
W tej jaskini coś jest. Bestie, potwory, coś. Zajmij się tym czymś, a dam ci sporo rudy.
Gdzie jest ta jaskinia?
Przy wieży nad wioską, w małej, zarośniętej dolince. Jaskinia jest na jej końcu.
Wydajesz się mieć siłę prawdziwego weterana wojowników. Powinieneś pominąć słowo wojowników. Nie trzymałem miecza już spory kawał czasu. Łopata i maczuga to moje narzędzia. Mimo wszystko wciąż chodzi z podniesionym czołem. Moja duma to tylko to zostało mi z poprzedniego życia. Na imię mi Roko. Brak zbroi, brak miecza, brak wojownika. Zaiste, muszę się strzec tych maleńkich goblinów. Dawniej polowało się na nich dla zabawy, a teraz? Cóż. Jakiś czas temu rozmawiałem z Gelfordem. Wspomniał twoje imię. Pamiętasz go? Gelford? Tak, pamiętam. Walczyliśmy razem, dopóki jakiś ważniak nie skierował mnie do kopania rowów. Rozmawiałeś z nim? Więc przeżył. Tak, dołączył do buntowników. Buntownicy, pff, niegdyś nazywali nas royalistami. Z drugiej strony, ja nie przeszedłem nawet połowy drogi bez utraty własnej głowy. A nie zamierzam opuszczać tego miejsca. W górzach można znaleźć całe mnóstwo cennych rzeczy. Jeśli znów spotkasz Gelforda, powiedz mu, by zabił za mnie kilka orków. Tak zrobię. Nie dostałem do walki nic prócz skał. Więc zazwyczaj się po tutaj wszedłem. Tutaj mamy teleport do Faring. Padum.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Czego chcesz, nieznajomy?
Chcę się napić.
Robi się coraz gorzej.
Jasne, jasne. Masz tu zimne piwko. Nie zostało mi go wiele, ale powinno wystarczyć na przepłukanie gardła po podróży.
Gorzej już być nie może.
Kończy ci się zaopatrzenie?
Nie może.
Można tak powiedzieć. Orkowie mają większe potrzeby niż myśliwi. Przy okazji, jeśli masz ochotę na drzemkę, na górze jest pełno miejsca.
Naprawdę myślisz,
Ale trzymaj się z daleka od dobytku pozostałych gości.
No to mamy problem.
Chcę się dowiedzieć więcej o zamku.
Od czasu przybycia Kana i jego wojowników wpuszczają tam tylko wąskie grono wybranych ludzi.
wpadli na słowa?
Nawet mnie nie wpuszczają.
Wątpię, czy masz rację.
A szkoda, bo na pewno mógłbym tam ubić niejeden dobry interes.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jacy inni goście tu przebywają?
Wszyscy ci najemnicy, no i Ali, przybył z pustyni.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Też chce się dostać do zamku. Co wieczór biega po całej okolicy, zagadując orków.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Ale samym gadaniem nikt nie zjednał sobie orków. Kiedyś zda sobie wreszcie z tego sprawę.
Dostanę się do zamku.
Tylko czego nam trzeba.
Hmm, ja też. Słuchaj, wiem coś, z czego obaj możemy skorzystać.
Wpadli na słowa.
Powiedz mi.
Żeby się dostać do zamku, musisz zdobyć szacunek paru orków.
Wątpię, czy masz rację.
Mogę ci w tym pomóc.
Jak?
Mam tu trochę niezłej gorzałki. Orkowie to lubią.
Powinien był wiedzieć.
Daj każdemu flaszkę i pozdrów ode mnie.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Dobrze, więc daj mi swoją gorzałkę.
Daj butelkę Mojokowi, Gorokowi i Gnarowi.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Ale nie zapomnij przekazać im mojego pozdrowienia.
Ja wiem, gdzie są wszyscy, nawet nie muszę się pytać. To jest Connor z Assassin's Creed'a po latach.
Wiem, człowieku, wiem.
A, klient. Mam tylko nadzieję, że nie chcesz wejść do zamku. Od czasu, kiedy Kan zaczął rezydować w zamku, orkowie nikogo tam nie wpuszczają.
No i?
W wiosce aż roi się od najemników próbujących się dostać do zamku, ale udaje się tylko nielicznym.
Ale nadal mi się to nie podoba.
A ty potrafisz się dostać do zamku?
Jasne, ale przebywam tu dłużej niż pozostali.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zanim tu wylądowałem, nadstawiałem karku dla orków na polu bitwy.
Wiem, człowieku, wiem.
Po wielkiej bitwie o Faring pozwolili mi założyć ten sklep. To więcej niż mógłbym kiedykolwiek osiągnąć w królewskiej armii.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Pomożesz mi dostać się do zamku?
Pewnie, że ci pomogę. Możesz udać się na arenę, jak pozostali, i powoli tam zgnić.
Wszystko się skończy.
Albo możesz zdobyć zaufanie trzech najważniejszych orków przebywających poza zamkiem.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Mogę ci pomóc z każdym z nich.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Będzie cię to kosztowało sto sztuk złota od łebka.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Jak dla mnie brzmi w porządku. Kogo mam przekonać?
Przede wszystkim Goroka.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jest tutaj, w wiosce. Potem Gnara. Znajdziesz go tuż przy wejściu do zamku.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Mojok to stary Chlejus. Jest dowódcą wieży strażniczej nad miastem.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jak mam zdobyć poparcie Mojoka?
Mojok to stary Chlejus. Załatw mu flaszkę porządnej gorzały, a nie odmówi twojej prośbie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Ale pamiętaj, że to musi być naprawdę porządna gorzałka.
Wiem, człowieku, wiem.
Co z Gorokiem?
Gorok zawsze ma pełne ręce roboty. Dba o to, żeby w wiosce panował spokój.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Pomóż mu, a na pewno cię poprze.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Co z Gnarem?
Trudna sprawa. Zajęło mi trochę czasu, zanim znalazłem na niego sposób.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
No i?
Lubi skóry, a konkretnie wilcze skóry. Przynieś mu wystarczająco dużo skór, a nie sprawi ci problemu.
Co z tymi wszystkimi najemnikami?
Mimo wszystko może być.
Po prostu ich zignoruj. Takich jak oni wszędzie jest na pęczki, orkowie o tym wiedzą.
Sam mógłbym ci powiedzieć.
Chcą dużo zarobić, ale najchętniej wykręciliby się od pracy. Gnar dobrze o tym wie i trzyma ich z daleka od zamku.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Opowiedz mi o bitwie o Faring.
Był wiedzieć.
Nie brałem udziału w pierwszej bitwie. Paladyni zdołali wtedy powstrzymać przeważające siły orków.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
W drugiej, decydującej bitwie nasze wojska były prowadzone przez samego Kana. Na początku wydawało się, że przegramy.
No to
Oblężenie zamku trwało wiele dni i nie udało się nam posunąć nawet o metr do przodu.
Wiem, człowieku, wiem.
Dopiero czarny mak przechylił szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Xardas.
Tak, to było przerażające. Przyniósł kamień, świecący kamień.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Z każdym krokiem Xardasa w stronę zamku od kamienia bił jaśniejszy blask. Kiedy stanął pod murami zamku, blask był widoczny po drugiej stronie pola bitwy.
Z tego będzie jeszcze więcej.
Wszyscy odwracali wzrok, taki blask może oślepić w kilka sekund.
Wątpię, czy masz rację.
A potem nagle wszystko ucichło i kamień przestał świecić.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Xardas odwrócił się i odszedł bez słowa.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Wiesz, gdzie się udał Xardas po tych wydarzeniach?
Pewnie do Nordmaru, tam skąd przybył.
Naprawdę myślisz, że
No, pokaż co tam masz. O, wytrychy, jak cię kocham, ziom.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Pochodnie też sobie wezmę. A sprzedam ci to, to.
niektóre problemy same się rozwiązują?
Mm. Jeden taki amulet mi starczy. To zostawię. To sprzedam w pizdu.
Wątpię, czy masz rację.
Telekineza, no to jest bez tego.
Powinien był wiedzieć.
Tego nie mam many nawet. To zostaje, to zostaje. A, w dupę z tym, tym też.
Wątpię, czy masz rację.
Z kulą ognia, a zostaje.
Powinien był wiedzieć.
To zostaje. To nie mam many na to.
Gorzej już być nie może.
Przemiany. No, w dupę z nimi też.
Cóż, no to mamy problem.
Butelki są potrzebne.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
No i to wszystko. Masz tyle chociaż, no. Dobra.
Pewnego dnia to się skończy.
Fajna powieść.
Kolejna mora próbuje się dostać do zamku.
Wszystko jest możliwe.
Słuchaj, powiem to tylko raz. Możesz wejść do zamku, jeśli my wszyscy wyrazimy na to zgodę.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
My wszyscy?
To znaczy ja i Mojok, który strzeże przełęczy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
I Gnar, strażnik zamku. Jasne? Jeśli sprawisz nam jakieś kłopoty, przepadło.
Tylko czego nam trzeba.
Nie wejdziesz do zamku. Możesz spać u Flinta.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Proszę, napij się.
Świetnie, tego mi było trzeba.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Z pozdrowieniami od Flinta.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Chcę przekroczyć przełęcz.
Przełęcz jest zamknięta, żadna mora z niej nie skorzysta.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dasz mi rekomendację?
Nie dostaniesz jej.
Wiem, człowieku, wiem.
Naprawdę? Mogę jakoś wpłynąć na to postanowienie?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Udowodnij, że cię potrzebujemy. Wioska ma już dość problemów.
Wszystko jest możliwe.
Zastanawiałem się, kiedy przybędziesz.
Czemu?
Widziałem, jak przybywasz do wioski i wiedziałem, że chcesz się ze mną spotkać.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Tylko nam, myśliwym, wolno ruszać na polowania do Nordmaru.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Również my jesteśmy jedynymi, którzy mogą przekraczać przełęcz.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Opowiedz mi o Nordmarze.
Polowanie w Nordmarze nie wygląda tak samo jak tutaj.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Całą krainę przecinają głębokie rozpadliny, a śmierć czyha w każdym zakamarku.
No to mamy problem.
To najlepszy możliwy teren do polowań, ale przy tym najbardziej niebezpieczny.
Naprawdę myślisz, że...
Gdzie jest ta przełęcz?
Na górze przy wieży.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Idź po prostu ścieżką.
Chcę się do was przyłączyć.
Lepiej zważaj na słowa.
Wygląda to tak. Najpierw musisz mi udowodnić, że znasz się na rzeczy. Wtedy nie będę mieć żadnych zastrzeżeń.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Zgoda?
Co mam dla ciebie zrobić?
Znasz grubego kupca z pustyni Alego?
Lepiej zważaj na słowa.
Ciągle gada o jakimś artefakcie.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Chce go upchnąć orkom. Przynieś mi ten artefakt.
Jak niby mam to zrobić?
Wszystko jest możliwe.
A to już twoja sprawa. Zastaw na niego pułapkę, walnij go kilka razy w twarz, ukradnij mu to.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Gorzej już być nie może.
Będzie to średnio proste. Czemu średnio? Bo jak zaatakujemy go, to się rzucą na niego, znaczy na nas się rzucą wszyscy. Trzeba znaleźć takie miejsce, żeby go pobić. Nikt by nam nie miał tego za złe. Na przykład tutaj.
Odłóż broń!
Kurde, jednak nie. Rzucili się na nas wszyscy? Mhm. A on nie ma tego? Aha, to sorry, ziom. <laughs> Ja pamiętam, że on go miał. A, bo to bez moda, no tak. W modyfikacji ten... To jest chyba w skrzyni. Albo jeszcze pierwszy się z nim... Nie wiem, zaraz sprawdzę. Ogólnie piję zarąbiste picie i nie potrafię rozpoznać znaku. Sm smaku, snaku, Boże. Jeszcze tyle gry przed nami, a dopiero dziewiętnasty odcinek. siedemnasty, osiemnasty, coś takiego. Widać nogi i oczy.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Jest! I jakieś tam mikstury i notatka.
Myślę o tym.
Artefakt Alego, no i zdolność ludziczki plus jeden.
Ale nadal
No i idziemy teraz do Toma.
Oto amulet Alego.
Dobrze ci radzę.
Miałem rację. Rzeczywiście go ukradł. Wiesz, co to jest?
niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Kamień przodków z Nordmaru. Jesteś człowiekiem czynu. Jeśli o mnie chodzi, to możesz do nas dołączyć.
Lepiej się nie wtrącaj.
Szczegóły ustal z Wilsonem.
Wątpię, czy masz rację.
Kamień przodków? Co to takiego?
Nordmarczycy umieszczają je przy jaskiniach, w których chowają swych przodków.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ma to uspokajać ich duchy. Ali to zwykła paskudna hiena cmentarna.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Mogę zanieść kamień przodków do Nordmaru.
Ciebie to nie obchodzi.
Pomówimy o tym, gdy już będziesz jednym z nas.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Nie jestem nauczycielem. Mogę ci jedynie poradzić, gdzie polować. Jeśli chcesz się czegoś nauczyć, idź do Wilsona.
Pomyśl o tym.
Gdzie mógłbym tu zapolować?
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
W lasach grasuje wataha wilków. Gnar chętnie odkupi od ciebie ich skóry.
Ciebie to nie obchodzi.
No dobra, cóż, ale w tym odcinku to chyba na tyle, tylko sobie zapiszemy. Tu, Gota, tu jest Gota, dobra. I nagram to od razu drugi, bo mam, bo mam, mam fazę na Gothica, więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej.
Cóż.